Dżem, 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 dżem. Idę na dżem. Jam session. Słuchajcie, tutaj pulsuje blues, pewnie dlatego, że przed laty jeszcze w innych lokalach w K2, między innymi często bluesmeni się pojawiali i grali, pięknie grali i znowu będą grali tu na Świderskiej 13, tym razem w Kuba Pub. Poznajecie oczywiście to przytulne wnętrze. Gościliśmy tutaj u Kuby jakiś miesiąc, może więcej temu, przed otwarciem. Lokal ma się dobrze, rozkręca się, coraz więcej ciekawych inicjatyw ma tu miejsce i właśnie od najbliższej soboty po raz pierwszy odbędą się tutaj rzempoły jazzowo-bluesowe. Zaprasza Otwockie Towarzystwo Bluesa i Ballady. Po zamknięciu Hefajstosa impreza nie miała się gdzie podziać. Trafiła do Falenicy, tam kilka gościnnych występów w klubie Kuźnia, ale wraca do Otwocka, bardzo się z tego cieszymy. Ta edycja będzie wyjątkowa, ponieważ wyłącznie akustyczna, deski elektryczne wstępu nie mają, zapamiętajcie. To uwaga do muzyków, którzy chcieliby się tutaj pojawić i zagrać. W tym właśnie miejscu, gdzie dzisiaj sobie wygodnie siedzę, będzie jak zwykle zaimprowizowana scena. Tu pojawią się artyści i tutaj stąd będzie muzyka płynęła na cały lokal, na pewno świetnie nas bawiąc. Wstęp wolny, początek godzina 20, Kuba Pub, Świderska 13. Bądźcie na Rzempołach. Yo! O, i jest. Jak lubicie gry, to tutaj tych gier czeka sporo. Nie ma szans na nudę u Kuby. A jeśli byście na przykład ciekawi, co gra w duszy pani Elżbiety Krasnojarskiej, dowiecie się o tym z piątkowej wystawy, która będzie otwarta w Józefowskim Moku. Artystka pochodzi z Białej Podlaskiej, tutaj pojawi się gościnnie, nie pierwszy już raz. To graficzka, amatorka, ale tworząca bardzo ciekawe rysunki, grafiki. Jak sama twierdzi, to jest dla niej odskocznia od codzienności, od zwykłych problemów, zwykłego szarego dnia. Wtedy siada, bierze ołówek, długopis, pióro, węgiel i tworzy. Przez całe lata robiła to wyłącznie do szuflady, ale pewnego dnia te jej prace się uwolniły, uleciały w świat i tak sobie latają, odwiedzają różne miejsca, między innymi właśnie Józefów. Polecamy w piątek o 18:00. A dokładnie dobę później, w sobotę o 18:00, MOK odwiedzi Sławomir Holland, wrocławski aktor, znany między innymi z serialów M jak Miłość, Ojciec Mateusz. Osobiście nie oglądam, ale myślę, że jest w tych rolach znakomity, ale przede wszystkim to jednak zwierzę sceniczne. Taki też zaprezentuje się w Józefowie. Będzie to spektakl, właściwie widowisko złożone z utworów starych mistrzów, takich jak Leśmian, Tuwim, Gałczyński, Jurandot. Także wszyscy, którzy lubią taki humor W starym stylu, troszeczkę retro, ale na dobrym poziomie powinni się wybrać do Józefowa. Wstęp wolny, sobota o 18. Pan Ignacy, skromny, szary obywatel, cwaniaczek Waldemar K., góral z charakterystyczną swadą albo wąsate dziecko, czyli Marcinek, to najsłynniejsze kreacje Marcina Dańca, kabareciarza, który swego czasu no, dumnie nosił koronę króla polskiego kabaretu. Co najmniej dekadę był niekwestionowanym liderem, uwielbianym przez tłumy. Dzisiaj najlepsze lata ma za sobą, choć myślę, że i tak cały czas jest wysoko ponad niektórymi młodymi kabareciarzami, ale to moja prywatna opinia. O tym, jaka jest forma artysty, przekonamy się już w najbliższą niedzielę, 8 lutego w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury. Bilety 50 zł, także myślę, że starzy fani nie zawiodą i pojawią się na występie Marcina Dańca. Panowie, do Was szczere pytanie, tak szczerze. Lubicie, jak żona czasem wyjedzie z domu, zostajecie sami, spacie spokój, ciszę, zamieniacie się w słomianego wdowca? No, ten czas może być przyjemny, ale nie musi, o czym przekonuje spektakl teatru Old Timers Garage Żona do adopcji. Katowicka ekipa podbiła już otwocką publiczność, teraz czas na Józefów. Zagrają w niedzielę wieczorkiem w Miejskim Ośrodku Kultury. Spektakl w dość przewrotny, zabawny sposób pokazuje właśnie, jakie to nieszczęście i pułapki czyhają na słomianego wdowca, który zostaje sam w domu, pilnując domowego ogniska. Jest się z czego śmiać, gwarantujemy. Bilety jedyne 20 zł, początek o 18. Zobaczcie, stare meble jednak mają w sobie naprawdę coś niezwykłego. No mają to coś, mają duszę, no i mają oczywiście historię. Przeżyły wiele, wiele widziały, w wielu miejscach były. Myślę, że to krzesełko, które tutaj widzę, pasowałoby jak ulał do starego pensjonatu przy ulicy Patriotów 41, tytułowego pensjonatu z nowej książki Marka Ławrynowicza. Kiedyś mieszkający na linii otwockiej pisarz z wielkim sentymentem do tych terenów cały czas w sercu. Napisał nową książkę. Jej promocja odbędzie się w najbliższy poniedziałek, 9 lutego na stacji Falenica o godzinie 19. Wstęp oczywiście wolny. Cofniemy się w lata 30. XX wieku, wtedy kiedy te wszystkie pensjonaty świdermajerowskie na linii otwockiej kwitły, tętniły życiem. Ich mieszkańcy mieli wspaniałe plany, wiadomo, że przekreśliła je wojna, później żyli dalej i losy jednego z takich mieszkańców, jednego z takich pensjonatów właśnie przy Patriotów 41 opisuje pisarz. Robi to ze swadą, z dużą dozą humoru. Podobno książka jest znakomita, ja jeszcze nie mam, ale na pewno przeczytam. Zachęcam do spotkania w poniedziałek 9 na stacji Falenica. Zobaczcie, taki ten lokal niby niewielki, niepozorny, a tyle tutaj uroczych zakamarków. Jest się gdzie schować, znaleźć klimacik. Można podziwiać na przykład wspaniałą pracę Edwarda Hoopera, Nocne Jastrzębie, też barowo, ale to dygresja.
Michał Bajor, przypominamy, mówiliśmy o jego koncercie przed tygodniem. Zagra w najbliższą sobotę w klubie Smok, znakomity artysta. Jego nowy projekt zatytułowany Moje podróże. Teksty, choć napisane przez Młynarskiego, dotyczą bardzo mocno życia samego Michała Bajora, jego dzieciństwa, tego, jak rozwijała się jego muzyczna pasja. Także te podróże to rzecz raczej metaforyczna, przenośnia, chodzi po prostu o jego życie. Opowie o nim w piosenkach. Początek godzina 17, sobota, bilety 90 zł w przedsprzedaży, w dniu koncertu 100 zł. A właśnie, zapomniałbym, jeszcze Smok. W Smoku w niedzielę po południu o 15 rozpocznie się spotkanie z cyklu Wiatr w szafie, czyli wszystkie ubranka, dodatki, różne inne bibelotki niepotrzebne nam możemy przynieść. Tak jak to jest z cyklem książkowo-muzyczno-filmowym, czyli krótko mówiąc, przynosimy swoje, wychodzimy z nowymi, wymieniamy się, dzięki temu bezgotówkowo możemy odświeżać swoje garderoby, półki, szafy, etc. Wszystko to za darmo w klubie Smok w niedzielę. No i czas na zapowiedzi dla naszych słodkich maluchów, berbeluchów, dzieci, szkrabów, jak to lubi zwać. Zaczynamy od Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury. Już w sobotę odbędzie się tam bal dla dzieci i młodzieży. Organizuje go Studio Tańca Ella oraz PMDK. Wstęp wolny, konkursy, atrakcje, pokazy tańca. Wszystko to wygląda dość atrakcyjnie. Dzieciaki wiem, że te bale uwielbiają. Początek godzina 11, wstęp wolny. Z kolei we wtorek PMDK zaprasza na swój stały cykl bajki w PMDK. Darmowe pokazy filmów animowanych dla dzieci. O godzinie 18 się zaczynają. Tym razem będzie to film Jak wydresować smoka. Przygoda dzieje się w świecie wikingów. Młody bohater zamiast, tak jak każe tradycja, walczyć ze wstrętnymi, złymi gadami, postanawia z jednym z nich, najgroźniejszym, się zaprzyjaźnić. Jakie będą tego efekty? Na pewno barwne i ciekawe. Polecamy wszystkim dzieciom i rodzicom, bo oni też będą zadowoleni. Wiem, co mówię. Dla młodych miłośników teatru mamy spektakl Teatru Echo, który odwiedza Józefowski MOK. Tam dadzą spektakl zatytułowany Gucio Chusteczka. Przygody chłopca, który no niestety boi się lekarza, nie lubi, nie chce chodzić, więc ma zagilony nosek, czuje się niedobrze. Przedstawienie zachęca oczywiście do tego, żeby do lekarza chodzić. Czy to dobrze, czy to źle, sam już nie wiem, szczerze mówiąc, bo ta farmakologia nas wszędzie otacza. Są rodzice, którzy jednak wolą alternatywne metody. Niemniej spektakl może być wesoły i barwny. Godzina 11, początek, bilety 5 i 10 zł. Biskup warmiński, arcybiskup gnieźnieński, książę sambijski, hrabia Świętego Cesarstwa Rzymskiego. To wszystko tytuły, którym mógł pochwalić się Ignacy Krasicki. A i tak pamiętamy go przede wszystkim jako pisarza, a wręcz bajkopisarza, bo też bajkom zawdzięcza największą sławę. Jak to pięknie powiedział kiedyś jeden z krytyków, właśnie bajkami wystawił sobie najpiękniejszy pomnik.
Pisarz i poeta obchodzi w tym roku 280. rocznicę urodzin. Będzie to uczczone m.in. w klubie Mlądz bajkowiskiem. Spotkamy się z bohaterami jego wspaniałych, niezapomnianych bajek. Na pewno będzie ciekawie. Zaproszeni goście poczytają bajki, będą także później zajęcia plastyczne, warsztaty. Każde z dzieci będzie mogło narysować ulubionego bohatera bajek Ignacego Krasickiego. Także gorąco zachęcamy do udziału. To wszystko w najbliższą niedzielę w klubie Mlądz. Początek godzina 15, wstęp wolny. No i cóż, to było dzisiaj na wszystko. Dziękujemy Ci, Kubuś, jak zwykle było nam miło. Mówię tylko, że dziękujemy Ci bardzo za gościnę, jak zwykle i ten. Akurat nagrywam to wszystko, zobaczymy, co później ona z tego zrobi. W każdym razie możesz nam pomachać tutaj do kamery i powiedzieć, zapraszamy w sobotę.
Zapraszamy w sobotę.